Siemaneczko, widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną oczywiście jest Lenka.
Heja!
Na samym początku tego filmu chciałyśmy z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, zapraszam was również na kanał do Lenki. Dziś pokażemy wam coś absolutnie magicznego i jeśli macie w domu małych artystów, to sprawdzicie to idealnie. Zobaczcie ten cudowny zestaw, będziemy mogli zrobić same witraże na okna, które powiesimy sobie tu u mnie w salonie albo u Leny w pokoju, jak Lenka będzie chciała.
U mnie.
I tak, i co mamy w zestawie?
Mamy w zestawie tak, witraże, mamy farbki i mamy pędzelek i do tego mamy jeszcze jakiś brokat i przystawki.
Oczywiście mamy instrukcje i postacie i mamy trzy, widzisz? I potem je się tak łączy i one są takie, wiesz. Dobra, mamy wodę.
Tutaj, zobacz.
Lena robi test pędzelków, w którym chce malować. Bo ja będę różnymi malować, bo te małe elementy to wiadomo, będę malować jakimiś takimi mniejszymi.
Ja będę tym malować, a
O, czekaj, wybij te kółeczka tylko z tego już. Zaczynamy malowanie, który pędzelek mogę wziąć? Ja otworzę farbki.
możesz wziąć te dwa. A ja go serio będę miała na oknie.
Nie ma białego, więc ja ci niestety nie mogę zrobić białej.
Tego.
Mogę ci ją zrobić kolorową jakąś. Pomarańczowy środek i żółte listki. Dobra. A resztę mogę malować według swojej koncepcji.
Yes, of course. Tak.
Wybierz ozdobę. Dobra, mamy. Pomaluj wszystkie plastikowe elementy. Zanim wyschnie farba, umieść na niej diamenciki i za pomocą farby przykleić je do powierzchni. Złóż elementy ozdób i dodaj przystawkę. Aha, i tam poczekaj 30 minut. No dobra. Próbujemy, widzowie, próbujemy. Bo to wiesz, też malujemy na jakby czarny stół, w sensie tam pod spodem mamy czarne, a jak to będzie na oknie, to to będzie tak ładnie wyglądać, mi się wydaje. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja z tego miejsca chciałabym Was też zaprosić na stronę, która tutaj Wam gdzieś się wyświetla. Możecie na niej znaleźć różne quizy, znaleźć materiały do druku, dużo rzeczy, więc warto zajrzeć. Link oczywiście do strony zostawię Wam w opisie tego filmu. I robię żółte.
A ja biorę jeszcze te kryształki.
Aha, od razu?
No bo było w instrukcji. Mogę je wysypać?
Możesz się wysypać na stół.
Nawet było w instrukcji, mamo, że zanim farba wyschnie.
No a ona schnie 30 minut.
No nie. No ja wiedziałam, że tak będzie. Że pójdzie to do góry nogami. Brawo!
Udało się? No i sztos.
No to mogę nie pójdę mieć takie dwa jakby.
I jak widzicie, Lenka właśnie przykleja diamenciki i jest to świetne ćwiczenie cierpliwości i precyzji.
Cierpliwość.
No, Lenka z cierpliwością ma problem.
No bo tu mi się nie chce przyklejać.
No, zostaw już to, bo to musi wyschnąć to.
No widzisz, bo jest skończone.
Pięknie.
Ja mam uczucie.
Dobra, zaraz pokażemy widzom to z bliska.
Cały więcej mogę tak robić, nie?
No ja tak robię po listkach. A jak się wyjdzie, spróbuj pędzelkiem zmazać, bo te farbki są na tyle plastyczne, że można tak cofnąć. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać na oknie, szczerze mówiąc.
Też. Tak ja się zmoczyła wodą, nie?
No, bo myślę, że właśnie by zasnąć. Jak byłam mała, robiłam takie witraże z moim bratem i z moją mamą. Tylko trochę inaczej, bo my to robiliśmy na takich koszulkach, jak do dokumentów są. Malowaliśmy właśnie takimi farbkami i potem od tej koszulki to się odklejało i się to przyklejało na okno. I to potem na tym oknie było bardzo długo, to było na tym oknie.
Nadal jest? No to jest twój ptaszek? To jest ten ptaszek twój u babci na oknie?
U babci?
No.
No.
To jest twój ptaszek?
No. To my robiliśmy z wujkiem Dawidem, jak jeszcze byłam malutka. Ja się najbardziej boję tego, że my coś źle robimy.
No bo tak to wygląda, jakbyśmy kurde źle to robiły.
To tak wygląda, jakbyśmy źle robili, ale no czytałam instrukcję, gdzie ona jest trzy razy.
Czytać ze zrozumieniem.
No to ja ci przeczytam. Wybierz ozdobę, którą chcesz wykonać. Pomaluj wszystkie plastikowe elementy. Zanim wyschnie farba, umieść na niej diamenciki. Za pomocą farby przyklej je do powierzchni ozdoby. Odłóż do wyschnięcia na 30 minut. Złóż elementy ozdoby i dodaj przystawkę, koraliki i sznurek. Postępuj zgodnie z instrukcją dla każdej ozdoby. To chyba dobrze robimy. Robimy tak, jak jest w instrukcji. No, dobrze robimy, bo mi tam wydaje się, że już mi zasycha w ogóle ta inna farba.
Patrz, jednak robię się... Aha!
No, po użyciu musisz umyć rączki, no.
Nie, bo ja sobie trzymałam rękę na tym ogonie.
Aha.
A zapomniałam, że ja go ten...
Pomalowałaś?
Pomalowałam, no. W ogóle się nie da nie wyjeżdżać.
Cierpliwość. Ale ja też wyjeżdżam, nic się nie przejmuj.
Fiu, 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 mama, patrz, jak szybko zrobiłam.
To ma być fajnie spędzony czas, wiecie, kreatywnie. Nic się nie dzieje, jak wyjeżdżamy.
Co? Jak mnie zaatakował ten Diamond? On mi od góry zaatakował mnie.
Ja mam drugie skrzydło zrobione i ja je tutaj zostawiam puste, a tutaj różowe.
Mama.
No super masz. No ja teraz stwora zaczynam malować. Ja zaczęłam od jego dekoracji i przeszłam teraz do stworka. Ale odgapiam od Leny kolor oczu, bo zielony to jest naprawdę super pomysł. Dobra, oczka odgapiłam od Leny, bo te zielone mi się strasznie spodobały.
Kopiara!
Tak, skopiowałam. Futerko zrobię żółte, chyba. Tak będzie mi chyba najbardziej pasować. Bo nie musimy tego malować tak, jak jest w bajce.
No ryju.
Chyba, no nie?
Zrobiłam już listka! Ale drugiego listka za to nie zrobię zielonego.
A jakiego?
Nie wiem. <laughs>
Jeszcze nie.
Wiem, ale nie wiem, zielonego, może żółtego, żeby było tak dla odmiany.
Ale jak słoneczko, jak to będzie wisieć na oknie i słoneczko w to zaświeci, to wydaje mi się, że będzie widać super. Dobra, wracamy do Was, jak skończymy ozdoby i będą już gotowe. Dobra, mamy kolejny dzień. Lenka pokaże, jak wyszły ozdoby i będziemy je przyczepiać u Lenki na okno.
Nie wnikać na trochę bałagan na biurku, ale patrzcie, jak ładne wyszło. Pierwsze to taka jest to krótka.
Tak, finalnie poszło osobno.
Ale to nie jest
No, bo nie było białego.
Taki jesteś. I chyba moje ulubione, bo tak fajnie zwisają.
Tak, i to jest ten, co Lenka robiła. Dobra, przyczepiamy na szybę.
Aha, no ej, nie strzeliłam teraz.
No tak, ty robiłaś to kwiatuszka, ja robiłam tego.
Ty robiłaś tę kwiatuszka.
Nie, ja go tylko kończyłam, bo on miał być swoim przyczepiony, ale finalnie tak.
Dobra, no to przyczepiamy.
Przyczepiamy.
No i to jest teraz się rozumie.
No, tylko okna trzeba umyć. <laughs>
Miałam ostatnio umyć, ale nie było papieru ręcznikowego.
Ręcznika papierowego.
Dobra, to tylko przyczepimy tutaj. Że on niby takie, wiecie, leci na dół. Muszką owocówkę. No dobra, legit. I teraz bierzemy ostatniego. Chyba mojego ulubionego. Gdzie? Tutaj go, nie?
Mhm. I pięknie ozdoby trzymają się na oknie. I jak oceniasz taki zestaw?
Strasznie.
Moim zdaniem jest mega fajny, mega kreatywny i można fajnie spędzić wspólnie czas. I no i powiedz ty, bo się ciebie zapytałam, a się wyrwałam.
Fajne. <laughs>
<laughs> Zestaw jest mega fajny, polecanko. Link zostawiam wam w opisie do stronki. A jeśli taki odcinek wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie, a my widzimy się w kolejnym. Pa!
Pa!